Cześć wszystkim, przygotujcie się, by zobaczyć, jak nowe urządzenie A I od ChatGPT wszystko zmienia. Ten bezekranowy, kieszonkowy przyjaciel A I odmieni wasze codzienne życie. Odkryjcie, jak to nowe urządzenie oferuje płynne, naturalne interakcje z A I wykraczające poza ekrany. To, czym się zaraz podzielę, może całkowicie zmienić sposób, w jaki używamy komputerów i komunikujemy się z technologią na zawsze. Wyobraźcie sobie świat, w którym wasze urządzenia po prostu was rozumieją bez konieczności pisania czy stukania. Właśnie to OpenAI, sprytne umysły stojące za ChatGPT, próbują zbudować za pomocą zupełnie nowego urządzenia A I. To nie jest kolejny telefon czy tablet, to coś zupełnie innego i totalnie was zaskoczy. Zostańcie ze mną, aby dowiedzieć się, dlaczego ten mały gadżet może być największym skokiem technologicznym, jaki kiedykolwiek widzieliście. Pierwszą niesamowitą rzeczą w tym nowym urządzeniu jest to, że jest super małe. Takie, które z łatwością zmieściłoby się w kieszeni, niczym tradycyjny portfel czy klucze do samochodu. Ale to, co naprawdę jest fajne, to fakt, że nie ma ekranu. Pomyślcie tylko. Koniec z wpatrywaniem się w jasny prostokąt, jak w przysłowiowy obrazek. Zamiast tego ten sprytny gadżet został zaprojektowany tak, by słyszeć wasz głos i rozumieć wszystko wokół. Używa malutkich kamer i mikrofonów, które są wbudowane w jego wnętrze, dzięki czemu może wyczuć, co dzieje się w waszym otoczeniu. Wyobraźcie sobie, że zadajecie pytanie i otrzymujecie odpowiedź, nawet bez potrzeby patrzenia na ekran. To jak mieć pod ręką złotą rączkę, która zawsze służy pomocą. To jak mieć magicznego przyjaciela, który po prostu słucha i pomaga, czyniąc codzienne życie łatwiejszym i bardziej naturalnym. To ogromny krok w kierunku sprawienia, by technologia była mniej narzędziem, a bardziej częścią was, niczym druga natura. Mądrzy ludzie, którzy to budują, dbają o to, by rozumiało ono wasz świat, czyniąc go naprawdę inteligentnym. Ten niesamowity nowy gadżet powstaje z pomocą bardzo słynnego projektanta o imieniu JonyIve. Pracował kiedyś w Apple i zaprojektował wszystkie te fajne iPhony i iPody, które być może znacie. OpenAI połączyło siły z jego firmą projektową LoveFrom. Kupili nawet inną firmę o nazwie I O za około sześć i pół miliarda dolarów, sprowadzając jeszcze więcej superinteligentnych ludzi, którzy kiedyś pracowali w Apple. To partnerstwo oznacza, że urządzenie jest nie tylko inteligentne, ale także będzie wyglądać naprawdę fajnie i będzie łatwe w obsłudze.
Zespół Jony'ego Ive'a słynie z tego, że sprawia, iż technologia wydaje się prosta i przyjazna, a nie myląca. Więc, mimo że technologia w środku jest super zaawansowana, sposób, w jaki jej używasz, będzie bardzo naturalny, prawie jak magia. Chcą, aby idealnie pasowało do twojego codziennego życia, bez żadnych ceregieli. To urządzenie jest super inteligentne, bo zawsze wie, co się wokół niego dzieje. To tak jakby mieć przyjaciela, który widzi i słyszy wszystko dzięki wbudowanym kamerom i mikrofonom. Wyobraź sobie, że mówisz o psie, którego widziałeś, a urządzenie już wie, że masz na myśli prawdziwego psa, a nie zabawkę, bo widzi, gdzie jesteś i co cię otacza. Oznacza to, że rozumie twoje pytania i prośby znacznie lepiej niż zwykłe asystenty głosowe. Naprawdę wyłapuje wskazówki z otoczenia, co czyni go niezwykle pomocnym. Dzięki temu może udzielać lepszych odpowiedzi i pomagać szybciej, ponieważ rozumie, co robisz lub na co patrzysz, bez konieczności wyjaśniania wszystkiego. To prawdziwy skok w inteligencji. To nowe urządzenie oparte na sztucznej inteligencji. To nie będzie coś, co nosisz na nadgarstku ani w uchu, jak słuchawki. To też nie jest telefon ani inteligentne okulary. Twórcy jasno to podkreślają. Chcą, aby był to zupełnie nowy typ pomocnika. Wyobraź sobie mały kamyk, który możesz schować do kieszeni, albo coś, co po prostu leży na twoim biurku. Zostało zaprojektowane jako cichy pomocnik, który zawsze jest pod ręką, ale nieustannie nie domaga się twojej uwagi. To oznacza, że nie będziesz mieć kolejnego ekranu, w który musisz się wpatrywać i nie będzie przyczepione do twojego ciała jak zegarek. Chodzi o to, by uwolnić się od ciągłego sprawdzania ekranów i zamiast tego po prostu naturalnie rozmawiać ze swoim pomocnikiem A I, gdy tego potrzebujesz. Przygotujcie się, bo to niesamowite urządzenie zacznie pojawiać się pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ruszy masowa produkcja i wysyłka. To nie jest tylko jednorazowy gadżet. OpenAI planuje całą rodzinę tych nowych urządzeń. Więc jeśli pierwsza wersja będzie rewelacyjna, wyobraźcie sobie, co jeszcze mają w zanadrzu na przyszłość. To jak początek zupełnie nowej ery gadżetów, które myślą i wchodzą w interakcję w inny sposób. Zaczynają skromnie, ale marzą o wielkich rzeczach, mając nadzieję stworzyć całą masę tych sprytnych pomocników, które zmienią nasze życie.
To oznacza, że przyszłość sztucznej inteligencji znajdzie się w waszych rękach. Dosłownie, już bardzo niedługo. JonyIve, genialny projektant, chce, żeby to urządzenie wtopiło się w twoje codzienne życie tak doskonale, że nawet nie zauważysz, że tam jest. Wyobraź sobie, że pomaga ci, nigdy nie przeszkadzając. Może przypomina ci o czymś ważnym, dokładnie wtedy, kiedy tego potrzebujesz, albo pomaga ci znaleźć drogę bez konieczności patrzenia na mapę. Zostało zaprojektowane tak, aby było tak płynne i pomocne, że staje się naturalną częścią twojego dnia, niemal jak supermoc. Ten płynny design jest kluczem do tego, aby nie było to tylko fajne urządzenie technologiczne, ale coś, co prawdziwie poprawia i upraszcza twoje życie każdego dnia. To urządzenie nazywane jest trzecim urządzeniem podstawowym, co oznacza, że ma być pomocnym towarzyszem obok telefonu i laptopa, a nie je zastępować. Pomyśl o tym tak. Twój telefon służy do połączeń i szybkich wiadomości. Twój laptop służy do dużych projektów, czy to w pracy, czy w szkole, a to nowe urządzenie A I jest do wszystkiego pomiędzy. Wypełnia luki, pomagając ci w szybkich pytaniach, przypominając ci o rzeczach, czy też sprawiając, że rozmowy stają się jaśniejsze. Nie próbuję robić wszystkiego, ale raczej być najlepszym, będąc twoim inteligentnym, niewidzialnym asystentem, który sprawia, że twoje inne urządzenia są jeszcze bardziej użyteczne. To jak dodanie nowego, bardzo sprytnego członka do twojej technologicznej rodziny. To urządzenie będzie głównie skupiać się na tym, jak do niego mówisz. Będziesz używać głównie głosu, tak jak w rozmowie z przyjacielem, ale rozumie ono także subtelne dotknięcia. Wyobraź sobie delikatne stuknięcie lub lekkie przesunięcie palcem, aby wydać polecenie bez potrzeby skomplikowanych przycisków. To sprawia, że interakcja z nim jest super łatwa i naturalna. Koniec z niezręcznym pisaniem na maleńkich ekranach. Możesz po prostu wypowiedzieć swoje myśli lub delikatnie dotknąć, a sztuczna inteligencja zrozumie. To duży krok w kierunku technologii, która naprawdę rozumie, czego chcesz, po prostu słuchając i wyczuwając twoje proste działania. Chodzi o to, by rozmowa z komputerami była tak prosta, jak rozmowa z drugim człowiekiem. Ten mały pomocnik jest stworzony do łatwego przenoszenia, może nawet w kieszeni.
I choć potrafi widzieć i słyszeć otoczenie, projektanci bardzo dbają o Twoją prywatność. Wiedzą, że to ważne, żeby Twoje rozmowy i to, co widzi, pozostały prywatne. Ponieważ nie ma ekranu, nie pokazuje informacji wszystkim dookoła. Ciężko pracują, aby upewnić się, że jest bezpieczne i szanuje Twoją przestrzeń osobistą. Więc możesz czuć się bezpiecznie, używając go, wiedząc, że Twoje osobiste chwile są zachowane w tajemnicy. To jest bardzo ważne, aby ten nowy typ inteligentnego urządzenia chronił Twoje sekrety. OpenAI ma super wielkie marzenie. Chcą wysłać sto milionów tych urządzeń super szybko. To ogromna liczba, tak jakby dać po jednym prawie każdej rodzinie w wielu krajach. To pokazuje, jak bardzo wierzą, że to urządzenie zmieni wszystko. Uważają, że będzie tak użyteczne i fajne, że każdy będzie chciał je mieć i chcą mieć pewność, że szybko trafią do ludzi. To bardzo ambitny cel. Oznacza to, że spodziewają się, iż to urządzenie rozpowszechni się jeszcze szybciej niż słynne gadżety, takie jak pierwsze smartfony. To mówi nam, że naprawdę wierzą w siłę tego nowego sposobu wykorzystania sztucznej inteligencji. Główna idea tego urządzenia to zakończenie naszej zależności od ekranów. Wyobraź sobie, że nie patrzysz ciągle w telefon, ale po prostu jesteś obecny w świecie. To urządzenie ma na celu stworzenie interfejsu ambientowej sztucznej inteligencji, co oznacza, że A I jest po prostu w tle, gotowa do pomocy, bez konieczności aktywnego patrzenia na nią. Chodzi o to, aby sztuczna inteligencja dyskretnie ci pomagała, niczym anioł stróż, byś mógł skupić się na prawdziwym życiu. Oznacza to mniej czasu przed ekranem, a więcej czasu na życie i doświadczanie świata, podczas gdy sztuczna inteligencja sprytnie działa w tle. To wizja życia mniej rozproszonego i bardziej połączonego. To urządzenie chce zmienić sposób, w jaki kontrolujemy komputery. Zamiast pisać słowa na klawiaturze lub stukać bez końca w ekran, będziesz używać głównie głosu. Po prostu powiesz, czego chcesz, a sztuczna inteligencja to zrozumie. Będzie również używać gestów, takich jak proste machnięcie ręką lub wskazanie palcem, oraz kontekstu, co oznacza, że rozumie, co dzieje się wokół ciebie, aby dowiedzieć się, czego chcesz. Więc zamiast tysiąca stuknięć, możesz po prostu powiedzieć kilka słów lub wykonać szybki ruch.
Dzięki temu korzystanie z technologii staje się znacznie szybsze i bardziej naturalne, niemal magiczne. OpenAI tak poważnie podchodzi do stworzenia tego urządzenia, że buduje nawet własne specjalne chipy komputerowe A I. To ogromny krok, bo oznacza, że nie będą musieli tak bardzo polegać na innych firmach takich jak Nvidia, jeśli chodzi o potężne mózgi potrzebne do uruchomienia ich sztucznej inteligencji. W tym roku kończą projektowanie tych niestandardowych chipów, a w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym, zamierzają rozpocząć ich masową produkcję. Posiadanie własnych chipów oznacza, że ich sztuczna inteligencja będzie działać super szybko i super wydajnie, zwłaszcza w tym nowym urządzeniu. To trochę tak, jakby piekli własne specjalne ciasto, zamiast kupować je w sklepie, idealnie dopasowane tylko do nich. To posunięcie w kierunku produkcji własnego sprzętu to dla OpenAI duży strategiczny krok. Oznacza to, że nie tylko tworzą już inteligentne mózgi sztucznej inteligencji, ale także ciała, w których te mózgi będą funkcjonować. To zmieni sposób, w jaki sztuczna inteligencja jest tworzona i wykorzystywana na całym świecie. Dzięki własnym chipom i urządzeniom OpenAI może sprawić, że ich sztuczna inteligencja będzie mądrzejsza, szybsza i bardziej dostępna dla każdego, co wywoła prawdziwą rewolucję w świecie technologii. To ich sposób na to, by ich niesamowite pomysły dotyczące sztucznej inteligencji mogły dotrzeć do ludzi w jak najpotężniejszy sposób, kształtując przyszłość naszej interakcji z inteligentnymi maszynami. Nie uwierzycie, jacy mądrzy ludzie nad tym pracują. W skład zespołu wchodzą Tang Tan, który podobno odpowiada za to, żeby wszystkie części sprzętowe działały, oraz Evans Hankey. Oboje pracowali wcześniej w Apple i zaprojektowali wiele popularnych produktów. Dodatkowo w projekt zaangażowanych jest wielu innych bystrych ludzi z Apple. To oznacza, że urządzenie to nie tylko potężna sztuczna inteligencja, ale także pięknie zaprojektowany i solidnie wykonany gadżet, którego używanie sprawia przyjemność. Posiadanie tak doświadczonych liderów ze świata projektowania sprzętu daje temu projektowi ogromną przewagę, zapewniając, że jest on nie tylko inteligentny, ale także naprawdę doskonały pod każdym względem. Zanim zdecydowano, jak to urządzenie będzie wyglądać, zespół wypróbował wiele różnych kształtów i rozmiarów.
Przeanalizowali mnóstwo pomysłów, na przykład malutkie słuchawki douszne czy urządzenia noszone. Chcieli znaleźć najlepszy sposób, by ludzie mogli korzystać z tej nowej sztucznej inteligencji. To pokazuje, że naprawdę dokładnie zastanawiają się, co będzie dla ciebie najlepsze, wypróbowując wiele różnych opcji, zanim wybiorą tę idealną. To jak przymierzanie wielu par butów, zanim znajdziesz tę najwygodniejszą i najbardziej stylową. To dokładne testowanie oznacza, że finalne urządzenie będzie niezwykle przemyślane. Zespół przeprowadził też obszerne badania rynku, co oznacza, że dokładnie przeanalizowali, w jaki sposób ludzie korzystają z istniejących gadżetów. Przetestowali ponad trzydzieści różnych zestawów słuchawkowych. Nie dlatego, że nowe urządzenie jest słuchawkami, ale dlatego, że chcieli zrozumieć, jak ludzie używają słuchu do odbioru dźwięku i jak urządzenia dostarczają dźwięk. Chcieli zrozumieć, co sprawia, że dźwięk jest czysty i łatwy do usłyszenia, szczególnie w przypadku urządzenia sterowanego głosem. Te szczegółowe badania pomagają im upewnić się, że wejście i wyjście dźwięku w nowym urządzeniu są po prostu idealne, dzięki czemu zawsze można wyraźnie słyszeć i być słyszanym. Now, ten nowy gadżet od OpenAI to naprawdę odważny krok, który z pewnością zmobilizuje inne firmy do tworzenia jeszcze lepszych narzędzi A I. To trochę jak taka zdrowa konkurencja, która sprawia, że każdy daje z siebie maksa. Tworząc tak innowacyjne urządzenie, OpenAI niejako mówi: słuchajcie, tak właśnie według nas powinniśmy używać sztucznej inteligencji. To z pewnością skłoni innych gigantów technologicznych do głębszego zastanowienia się, jak sprawić, by A I była jeszcze bardziej intuicyjna i pomocna w naszym codziennym życiu. To widoczny znak, że przyszłość sztucznej inteligencji to nie tylko oprogramowanie, ale także sprytne urządzenia, które naprawdę zmieniają sposób, w jaki żyjemy i wchodzimy w interakcję ze światem cyfrowym, zachęcając wszystkich do jeszcze większych innowacji. Podsumowując, to urządzenie to znacznie więcej niż tylko gadżet. To rzut oka w przyszłość, gdzie technologia znika w tle, ułatwiając życie i sprawiając, że rozmowy toczą się bez wysiłku. Dzięki sprytnemu projektowi, potężnym mózgom A I i jasnej wizji, obiecuję przełamać bariery, na przykład sprawiając, że komunikacja będzie jaśniejsza dla każdego. To odważny krok, który może na nowo zdefiniować sposób, w jaki wszyscy doświadczamy świata dzięki magii sztucznej inteligencji. Jeśli spodobał Ci się film, polub, skomentuj i udostępnij go, a także nie zapomnij zasubskrybować, aby zobaczyć więcej filmów.